Nie wiem, czy ktoś na TikToku też tam jest, ale jeżeli ktoś na Ej, nie uwierzycie, co zrobiłem. Zapomniałem kupić baterię CMOS. Ja. No nic, dobra, poskładamy kompa, ale go niestety no nie ruszymy chyba dzisiaj. A nic, zobaczymy, może coś na szybko po prostu wykombinuję. Ja mam starego lapka. To nie jest wcale głupi pomysł. Ja mam starego lapka, na którym takowa bateria powinna być. Zobaczę, czy tutaj przypadkiem nie mam baterii. Jest! Jest! Mamy to! Mamy to! Mamy baterię CMOS! Znalazłem! Kurde, ale szczęście! Działa, proszę państwa. Działa. Za pierwszym razem ruszyło. Tylko wentylatory jeszcze muszę ogarnąć, ale i tak jest w porządku. Udało się z tym ruszyć. Mamy pełnoprawny sukces.